Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, moi drodzy, mam dla Was taki filmik w formie trochę dłuższej niż um, jeden dzień, ponieważ stwierdziłam, że chcę przetestować coś, sprawdzić, czy to działa faktycznie. E, I chodzi mi tutaj mianowicie o taki challenge, że codziennie będę robiła przysiady i zobaczymy, czy będą jakieś efekty, czy to coś da, jeżeli tak, to jaka będzie zmiana. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Możecie od razu zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał po więcej, zostawić dzwoneczek, ponieważ um, będą jakby dwie części tego filmiku. Zaraz powiem, o co chodzi. A my już zaczynamy. No i moi drodzy, aha, gdzie jest mój telefon? No i moi drodzy, chodzi mi tutaj o coś takiego, że na Pinterestie jest bardzo dużo em, takich e, trzydzieści dni Easy Squat Challenge, coś takiego, takiego typu zdjęcia. Tutaj jest, że day one, ileś tam przysiadów, dzień drugi, ileś tam, ileś tam, ileś tam. I słuchajcie, chcę to zrobić przez trzydzieści dni, ale stwierdziłam, że rozdzielimy to na dwa filmy, ponieważ e, tutaj w tym filmiku, w którym teraz jesteście, na który teraz kliknęliście, będzie to tydzień i zobaczymy sobie, czy przez tydzień to coś da, chociaż wątpię, ale różne opinie słyszałam, także chcę to koniecznie przetestować i Wam pokazać, może też kogoś zmotywować, żeby robił ten challenge razem ze mną. Znaczy no razem ze mną już nie, bo to jest nagrane, ale po prostu żeby Was zmotywować, żebyście zaczęli e, też, bo może to coś akurat da. Wymyśliłam sobie właśnie, że w tym odcinku zrobimy e, siedem dni, czyli cały tydzień. I tak, mam tutaj taką foteczkę. Postaram się podesłać linka do niej w opisie, gdzie ją znalazłam właśnie na Pinterestie, sobie ją pobrałam. Jest to easy, e, easy challenge, także tutaj jest, są takie dosyć małe liczby, ale jak widzę e, sto siedemdziesiąt pięć przysiadów jednego dnia, to aż jestem sama ciekawa, czy dam radę ja to zrobić. Dobra, także e, moi drodzy, tutaj pokrótce Wam wyjaśniłam zasady. Dzisiaj akurat e, nie mam zajęć na studiach, jest piąteczek i stwierdziłam, że idealny dzień na zaczęcie czegoś nowego, na zaczęcie takiego cudownego challenge'u. Także moi drodzy, zaczynamy już ćwiczyć. Okej, także słuchajcie, ja jestem ubrana w dresiki, w ogóle mam takie same dresy jak mój brat. Nie wiem, czy to nie są jego, ale te dresy, jeżeli są jego, to one są takie jak legginsy. Tak się prezentuje w pierwszy dzień.
Ja zawsze lubię sobie w dresikach ćwiczyć, także, także tak, lubię dresiki, tak to wygląda. Mam nadzieję, że od tych przysiadów też tutaj się um, nogi jakoś tak wyrobią, wiecie, nad kolanami. Bardzo bym chciała, więc to by było takie dwa w jednym. I dzisiaj, słuchajcie, lightowo, takie wprowadzenie, trzydzieści dni. Tutaj będziecie mieli wszystko napisane, dzień pierwszy, trzydzieści, trzydzieści dni, trzydzieści przysiadów. Stresuję się, w ogóle te spodnie są jakieś takie małe, to na pewno są spodnie mojego brata. To na pewno nie mój dres. Okej, słuchajcie, zmęczyłam się, ponieważ starałam się napinać wszystkie mięśnie, napinać pośladki, brzuch, to przede wszystkim. A no i słuchajcie, jeszcze od razu tak powiem, że nie jestem jakąś specjalistką, w ogóle nie jestem specjalistką w tym, także robię ten challenge jak każda normalna inna osoba by robiła w domu, znaczy jak większość osób by robiła w domu, to sobie robię tak po prostu czysto amatorsko. Nie wiem nawet, czy dobrze robię przysiady, ale no zobaczymy, każdy tam jakoś inaczej robi przysiady po swojemu. Także ja zobaczę, czy po prostu takie coś działa, że znajdujecie sobie coś w internecie, e, widzicie dużo pozytywnych opinii, um, ale też dużo negatywnych, więc zobaczymy, czy tak tutaj przed kamerami, tak jak ja to będę robiła, czy to się sprawdzi, czy w ogóle to coś da. E, także no, może jeżeli ktoś z Was już próbował ten challenge, albo jeżeli Wy też zaczynacie, albo zaczęliście, to możecie mi pisać na Instagramie orbitka dziewiętnaście, jak Wam idzie. I to by było dzisiaj na tyle i jutro robimy kolejny dzień challenge'u. Moi drodzy, mamy już kolejny dzień i słuchajcie, dzisiaj mamy pięćdziesiąt przysiadów. Ja się przebieram i lecimy szybciutko je robić. Okej, moi drodzy, witam Was w trzecim już dniu. Nie patrzcie na to, że jestem ciągle tak samo ubrana, ale mi tak po prostu jest wygodnie w domu i od razu jestem ready na robienie przysiadów. Dzisiaj, no nie wiem ile dzisiaj przysiadów mam robić. siedemdziesiąt pięć przysiadów, coraz więcej, coraz gorzej. Tutaj, moi drodzy. Także ja lecę. Na razie żadnej różnicy nie zauważyłam, no ale zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, nie ma tytułu, zobaczymy. Dobra. Prawie, prawie się zahaczyłam.
Ale światło. Okej, siemaneczko wszystkim. E, słuchajcie, ja właśnie wróciłam e, do domu z zajęć i takie tam. I dzisiaj mamy czwarty dzień, a oznacza to, że mamy sześćdziesiąt przysiadów tylko do zrobienia. Nie jest najgorzej, bo wczoraj było siedemdziesiąt pięć. Ale muszę wam się jeszcze przyznać, że byłam dzisiaj na siłowni i robiłam takiego steperka, jakby takie schodki, więc na pewno też mi to coś da. Musiałam po prostu pójść na siłownię, bo lubię pójść sobie minimum raz w tygodniu na siłownię, także mam nadzieję, że to nie zrobi jakiejś wielkiej różnicy, ale tak tylko czysto informacyjnie chciałabym wam to powiedzieć. I słuchajcie, aha, dobra, dobra, nieważne. Ja mam dzisiaj takie czarne dżinsy. One są jak legginsy praktycznie, więc ja sobie w nich po prostu dzisiaj zrobię przysiady. I lecimy, zdejmę tylko tą bluzkę, będę w podkoszulce. Sobie zrobię te przysiady elegancko. No nie wiem, <laughs> ja żadnej różnicy, moi drodzy, nie widzę na razie. To jeszcze nie jest koniec challenge'u i lecimy z przysiadami. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jest najlepszy dzień. Dlaczego najlepszy? Ponieważ dzisiaj mamy dzień piąty już i jest to tutaj na naszym kalendarzyku Rest Day, czyli dzień takiej, e, takiego odpoczynku, regeneracji. Ja się tam bardzo cieszę, nie narzekam, sobie mogłam troszeczkę odpocząć przynajmniej. Także e, dzisiaj jeszcze nie będę pokazywała wam efektów, bo jest to tylko tydzień, może w tym filmiku miesięcznym będzie bardziej coś widać. Widzimy się jutro i pojutrze sobie porównamy dzień pierwszy z, dzień, z dniem siódmym, także oglądajcie koniecznie do końca. Hejka wszystkim, to już przedostatni dzień naszego challenge'u. Wróciłam z uczelni. O, z uczelni, nauczyłam się już mówić uczelnia. Dobra, i dzisiaj mamy, słuchajcie, sześćdziesiąt przysiadów. Jaka zadowolona w ogóle, sześćdziesiąt przysiadów. Jutro będzie najgorzej, ale jutro już kończymy, także no jestem mega, mega podekscytowana. Mam już ubraną moją koszuleczkę, tą samą co wczoraj. I słuchajcie, w spodniach to robię, bo w spodniach mi jakoś tak wygodnie, tylko one trochę mi spadają. Więc nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to przez te przysiady? <laughs> Także no, lecimy. O Jezu, ale ciężko. To nie był, słuchajcie, dobry pomysł, bo te spodnie strasznie mi spadają. Ale dokończę już poza kamerami. Chciałabym wam powiedzieć, że teraz już szóstego dnia nie czuję jakby zakwasów, bo drugi, trzeci dzień czułam takie mięśnie w niektórych miejscach, takie zakwasiki lekkie. A teraz już ich nie mam, także nie wiem. Może to te, od tego jednego dnia odpoczynku, co był. Do jutra, moi drodzy, jutro finałowy dzień. Efekty porównamy sobie.
Cześć wszystkim, witam was w tym jakby smutnym, ponieważ ostatnim dniu naszego challenge'u. Smutny dzień, ponieważ już kończymy challenge tygodniowy. Jeżeli uda mi się, to jeszcze ten miesięczny się pojawi na kanale. Dzisiaj mam dziewięćdziesiąt przysiadów, super, prawie sto! To jest strasznie dużo. Yy, I nawet nie wiecie, jak się dla was poświęciłam i co ubrałam na siebie. Coś, czego nienawidzę nosić. I patrzcie to. Mam legginsy na sobie i to były jedyne legginsy, które miałam w szafie. I one są jeszcze na mnie za duże. W sensie tutaj w nogach, tu w nogach są ok, ale w pasie są jakieś takie... Nie chcę tego wam pokazywać, bo one się jakoś tutaj tak... See? Tak się gną. Ale tak to wygląda, moi drodzy. I teraz zrobimy dziewięćdziesiąt przysiadów w tych legginsach. Jezu, jak ja nie lubię legginsów. Dobra, to ja lecę. dziewięćdziesiąt przysiadów robię je w bluzie, bo czuję się zbyt goła, jak mam legginsy i koszuleczkę tylko. Chociaż wiecie co? Wydaje mi się, że w niektórych holach by, byłam bardziej goła, ale jakoś tak nie czuję tego dzisiaj. Mam mood na ubrania. O kurde, zapomniałam, ile już robię. Chyba sześć. Uff. Słuchajcie, właśnie zrobiłam. Przepraszam za moją zadyszkę. Oczywiście musiałam zdjąć bluzę, bo, bo mi było za gorąco i to nie był dobry pomysł w bluzie tego robić. Tutaj wam wstawię gdzie zdjęcie przed i po. Nadal siedzę w tych leginsach. W ogóle mam dwie różne skarpetki dzisiaj. Ale cieszę się, że w końcu skończyłam ten challenge. Słuchajcie, zrobiłam kilka dodatkowych przysiadów, także myślę, że to jakoś zapunktuje tutaj. pięć czy tam dziesięć więcej to nie jest. Chociaż zawsze coś, prawda? Ja wybrałam tutaj, zauważcie też tą wersję taką easy, że tych przysiadów nie było jakoś dużo, e, ale też wiecie, nie chcę za dużo sobie tego nakładać. Nie chcę zawsze tak dużo robić przysiadów dziennie, także myślę, że ta wersja była taka mega e, całkiem spoko, ale wiadomo, jest to dopiero pierwszy tydzień, także po tygodniu raczej nie będziemy widzieć jakiejś mocnej różnicy. Ja w ogóle nie widzę różnicy. W leginsach mam wrażenie, że jeszcze bardziej to jest jakieś takie... Mam, mam wrażenie, że w spodniach lepiej to wygląda, w leginsach wszystko jest takie... Nie wiem. Ja wolę spodnie, możecie mi napisać, czy wolicie spodnie, czy leginsy, chociaż to jest wiadome. A i słuchajcie, nie wiem, czy te przysiady robiłam dobrze, jeżeli robiłam je źle, albo coś jest nie tak, to możecie mi napisać na Instagramie orbitka dziewiętnaście, co mam tam poprawić i w ogóle. Ale wiecie co, myślę, że ten filmik to jest super start, żeby właśnie zacząć e, robić ćwiczenia na dłuższą metę.
E, może Was też zmotywuję, bardzo bym chciała właśnie tym filmikiem zmotywować Was. Powiem Wam, że nie było to nawet jakieś ciężkie, mam nadzieję, że to wejdzie mi e, w jakiś tam, w jakąś tam rutynę. No, ale mam też wrażenie, że poza kamerami lepiej robiłam te przysiady, bo robiłam je sobie przy lustrze. A tutaj to nie widziałam zbytnio siebie przy lustrze, o wiele lepiej mi się robi przysiady, tak bokiem. Bo wtedy widzę, czy nie garbię się za mocno, czy kręgosłup jest dobry. Po prostu widzę swoją postawę. No ale co, po tygodniu, tak jak mówiłam, e, nic specjalnego, ale sport, ruch to zdrowie, także zachęcam Was bardzo. Możemy dzielić się swoimi efektami, e, czy to w ogóle wychodzi, chociaż no na pewno to coś daje. Nie sądzę, żeby, nie sądzę, żeby przysiady, takie ruchy nic nie dawały, na pewno po jakimś czasie da to efekty. E, Co sprawdzimy w kolejnym filmiku miesięcznym? Jezu, ale to będzie wyzwanie, nie? Ale chcę się tego podjąć, naprawdę chcę się tego podjąć. Tutaj to by było już na tyle. Dawajcie mi znać właśnie na Instagramie albo w komentarzu pod e, postem specjalnym do tego filmiku jakieś tam swoje opinie, sugestie, co poprawić, czy wy próbowałyście wszystko. Możecie wszyscy, bo może, może chłopacy też robią takie challenge i przysiady. Wszyscy piszcie mi cokolwiek na ten temat. Ja już bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Fajna sprawa. Fajna sprawa, naprawdę podoba mi się takie coś. Także no, jeżeli Wam też, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał po więcej, a ja już się z Wami żegnam. Buziaczki, pa!